Odbierał kolory, pustoszył życie przez lata, ale to jest daleko i już nic nie znaczy. Chcesz przekreślić przeszłość, musisz im wszystko wybaczyć. Otwórz oczy, Joanno, zaraz będzie za późno. Przemyj rosą poranną, spójrz prawdy lustro, co było, odeszło, niech złym snem pozostanie.
Wyślemy mamie zdjęcia.
Daj, kochanie, zdejmę ci to, bo ci gorąco.
Mama, zaraz mama przyjdzie.
W kwestii dalszego funkcjonowania i zarządzania przez tą spółkę budynkiem Centrum Dziedzictwa Kulturowego to jest też kwestia jeszcze otwarta i nie ukrywam, drodzy Państwo, że analizujemy także możliwość przeniesienia tam Urzędu Miasta i chciałbym od razu zaznaczyć, że takie przeniesienie nie będzie się wiązało w żadnym wypadku z jakimikolwiek przenosinami bądź naruszeniem części kulturalnej budynku zajmowanej przez Dom Kultury Kamyk i Pruszkowiaków. Także to z mojej strony jest słowem wstępu tyle. Chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć, że w tym tygodniu 24 mamy umówione spotkanie z biegłym rewidentem. Do tego spotkania wcześniej nie mogło dojść z przyczyn leżących po stronie biegłego. I także w tym tygodniu odbędziemy spotkanie.